No witam widzowie. Ponownie na kanale w kolejnym odcinku o naszym Jedi. Zakończyliśmy tu w tym miejscu, widzowie, i teraz musimy iść, ja już patrzę. Musimy wrócić. Musimy wrócić się tutaj, widzowie. Do góry.
Zwolnij, wróg jest blisko.
Dobra, tu mamy wszystko załatwione.
Niezły z nas zespół.
A i teraz tu musimy iść. Tak, dobrze, wracamy? Nie. Zaraz. Bo już znowu się gubię, nie? Tu musimy zejść. Tędy. Tu coś mamy.
Zobacz, Bidi, prioryt.
A to ten kryształ jakiś, co tam zbieramy. Dobra, tędy. Tu na górę idziemy. Dobra. Dobra. Dobra.
Co teraz? Gdzie? Jesteśmy tu. Aha, no musimy wrócić. Co? Tutaj, nie?
Niezła ekipa, Kestis. Mam nadzieję, że nie jestem bezużyteczny.
Doprowadziłeś nas do senatora.
Wydaje się, że chcę podwoić moją działkę. Zgadza się, BD?
Udało się tutaj jakoś wejść, dobra. Teraz musimy tu przebiec. Dobra, i co teraz?
Kal, dobrze cię widzieć.
Hej, brawo! Żadna robota nigdy nie idzie zgodnie z planem, prawda?
Inaczej nie byłoby zabawy. Jak ten nowy?
Trochę gaduła, ale dobrze walczy.
Ha, niech będzie.
Gaps zhakowała jacht. Senator nie wezwie pomocy, ale dobrze się zabunkrował.
Próbowałeś pukać?
A to mamy już ten jacht tutaj. Czy statek? Cholera wie.
Ktoś widział Kala? Założyliśmy się, że senator kazał cię wypchać i ustawić w gablocie.
Ej, chcę dostać działkę.
Hej, Kal, jeśli zginiesz, dostanę modliszkę, nie?
Wybacz, Gaps, nie należy do mnie.
To jaki masz plan?
Ten jacht to Seinar Ramsidion.
Senator ma tu na swoim terminalu wojskowe dane wywiadowcze. Mogłyby zwiększyć nasze szanse.
Rzecz w tym, że kabina jest zabezpieczona. Nawet bliźniaki nie wyważą tego draństwa.
To jak wejdziemy?
Wy, chłopcy, załatwicie sprawę jachtu, potem ja poczaruję po hakersku. Z moim uroczym pomocnikiem.
Jasne.
Zajmę się transportem. Wrócę lada moment.
Do dzieła.
Jedziemy z tematem. Pokaż tą mapę.
Bliźniaki, pomóżcie Kalowi przejść.
Co mam robić?
Masz plecak rakietowy? To go użyj.
Tak jest.
Ale dobra, to co, ja nie mogę tam?
Dziękuję.
Oczy szeroko otwarte. Brawo mówi, że wciąż jesteście nacenzurowanym.
Tak. Jeśli z kimś zadzieracie, to następnym razem sprawdźcie, czy nie ma dziar syndykatu. Hej, Kal, jak sobie radzisz?
Tylko podziwiałem widok.
No idę, idę.
Czego szukam?
Dwa wsporniki trzymające jacht. Będzie potrzebne sporo siły. Siły Jedi.
Chyba sobie poradzę.
Siły Jedi.
Hej, Kal, próbowałem przesunąć te wsporniki, ale...
Tak, Gaps już mnie informowała.
Dobra.
Ale to co teraz mam tu skoczyć? <gasps> Na dół, na dół. Kal, na dół. Teraz tędy. Dobra, puszczamy się. Aha, i teraz tu.
Pierwszy wspornik zdjęty, Gaps. Powiesz bliźniakom, żeby ściągnęli jacht?
Robi się! Kup, Riff, wasza kolej. Chwila! Tam jest szyb fabryczny, który cię ugotuje na miękko.
Aha, bo ja tutaj muszę, dobra, wiem.
Załatwione, Kal! Wysoko tam, więc uważaj.
Zawsze jestem ostrożny.
<clears throat> A Karida? Uratowałam ci tyłek. Wisisz mi statek.
Dobra, ale co teraz? A tu mam coś. A, muszę tam wrócić?
Gwoli ścisłości już go dla ciebie poluzowałem.
Niezła robota, Kal. Skakuj, zjedziemy na dół.
Jestem Gaps.
Bliźniaki, jacht jest wasz.
Dobra, <clears throat> co teraz?
Ekipa na miejscach, Kal. Gotowi rozpruć tego Ramsindiana.
Dobra, ale ja nie widzę, co mam zrobić.
Idziesz? Ekipa na ciebie czeka, Ślamazaro.
A! No to sobie poszedłem. Gdzie mam iść? <clears throat> Nie tam skoczyłem, widzowie, gdzie trzeba chyba. Jeszcze raz! A!
A teraz ja i mój cudowny asystent pokażemy wam, jak to się robi.
Dobra. Coś tu mamy. Nic, to wchodzimy do środka, tak?
Wiedziałem, że mamy rachunki do wyrównania. Zdradź nam swój kod do terminalu.
Nie mogę! Zabiją mnie!
No i co?
Może zmienię jego zdanie. Dasz mi dostęp do swojego terminala.
Nie! Nie mogę!
Odblokuj go, a odwdzięczę ci się.
Tak, dostanę nagrodę. Odblokuję terminal.
Kurde, chciałbym takie w prawdziwym życiu mieć umiejętności.
Jeśli się ruszy, strzelaj.
Z przyjemnością.
Dobra, BD. Co my tu mamy? Są wszędzie.
No kurwa.
Chyba nie na to liczyliśmy.
Walczymy od lat. Ale nawet ich to nie spowolniło.
Czego się spodziewałeś? Przegraliście. Republika jest martwa.
Zabili ją tacy jak ty!
Myślisz, że planowałem okupację Utapau? Zawarte przeze mnie kompromisy stworzyły przyszłość memu ludowi.
Byłem na Utapau. Wszyscy cię tam przeklinają.
Przynajmniej żyją. Po co walczyć, gdy nie możesz wygrać? Kapitulacja smakuje gorzko na początku, ale z czasem będzie słodsza. Uwolnij mnie. Dogadamy się.
Chyba nie.
Nie, senatorze. Gdy twoje dzieci kiedyś to zobaczą, będą wiedzieć, że Jedi wciąż walczą.
Rozczarowująca naiwność.
No pewnie.
Hej! Bliźniaki chyba znowu są głodne. Może zacznijmy się zbierać, zanim powtórzy się incydent z Karidy, co?
A co z nim?
Idzie z nami.
Dobra, zabierzmy jedzenie na wynos.
No to idziemy.
Czekaj. Musimy stąd zawijać w takim razie, tak?
Ma pan szczęście, senatorze. Czeka pana randka z Saw Gerrerą.
Zabije mnie!
O, no nie wiem. To zależy od tego, czy będzie pan współpracować. Umiejętność współpracy to ważna rzecz u
Mamy co trzeba?
Tak.
senatorów, prawda?
Ciekawe, co teraz nagra nam Saw.
Najpierw musimy dostarczyć te dane.
Mamy jakiś plan co do senatora?
Wciąż nad tym myślę.
Zawsze możemy poprosić, żeby Kub i Liz sprawdzili, czy senator potrafi latać.
Mogę zajrzeć do terminala Seijiana? Może senator ma tam coś, co moglibyśmy użyć.
Masz na myśli haki, które potem możesz sprzedać za nieco kredytów?
Można walczyć w szczytnym celu i przy okazji swoje zarobić, Kal. Taka jest wojna.
Może następnym razem.
Dobra, ale stawiasz nam o...
Daj mi chwilę.
Puść mnie, albo twoi przyjaciele ucierpią.
Dobra, co ja mam zrobić, widzowie, teraz, to co? Musimy stąd wyjść, tak? No.
Zmieniam zdanie. Zawsze atakujmy Imperium.
Ta. Miło jest zmieniać świat.
Nie, są bogaci. Obrzydliwie. Hatowie to przy nich porządni obywatele. Dam głowę, że senator napchał sobie tyle kredytów do...
No to pięknie. A już mieliśmy odlatywać. Trzech na jednego to banda łysego.
Co ci tyle zajęło, podczas gdy ty goniłaś za cieniami, ja kur...
Zostałeś przyłapany na ukrywaniu zdrajcy.
Kurwa, jakiś boss chyba.
Kestis! Otworzyć ogień!
Rozproszyć się! Za osłonę!
Tankwarik! Inkwizytorka! Uważaj!
Hej, Gaps, dzięki za...
Pięknie. Zdenerwował się.
Kal, musimy lecieć! Kal, wracaj! Kal, dokąd to? Wracaj tu, Kal!
No to pięknie.
A to jakiś żart? Muszę się dostać do modliszki. Gaps. Bliźniaki. Nie ma czasu na żal. Ruszajmy.
No chodź tu.
Polują na nas mały. Musimy być o krok przed nimi.
Dobra. Medytuj. Nie mamy tu jeszcze nic. Się nam nie nazbierało. No to nic, idziemy, nie?
Idziemy, BD.
Teraz co tędy? Czekajcie. Musimy tam wrócić jakoś, tak? Tam się dostać.
Droga jest zablokowana. Chodź, wrócimy tu później.
Dobra, czyli tędy nie pójdziemy.
Nie dzisiaj.
Już się nanosiłeś?
Jest gdzieś tutaj. Znajdziemy go.
Przygotować się.
Nie jestem pewien, co widzę.
Walcz po mojej stronie.
Mam nadzieję, że dowództwo patrzy.
Wątpię, by Cere się spodziewała, że tak tego użyje.
Zbliżamy się. Podróż. Coś mamy? Nie, idziemy.
Pełno szturmowców. Musimy uważać, mały.
Aha, bo to możemy się na tym przenieść, dobra.
Nie mogę się doczekać tego Jedi. Moja pierwsza ofiara. Walczyłeś kiedyś z Jedi? Nie. Myślisz, że dasz radę? Poradzę sobie. Widziałeś go? Nie. A ty? Ciemno trochę. Cel jest wyjątkowo ruchliwy. Niech ktoś mnie zmieni! Po prostu się poddaj!
Pięknie to zrobiliśmy. Dobra, ale teraz tak. Tu nie mogę nic, tak?
Idziemy, BD-1.
BD-1, idziemy. Dobra, musimy teraz... Gdzie my musimy tam przejść. Tylko że my musimy tu coś chyba zrobić, bo przez to nie przejdziemy.
BD-1, zhakuj to.
Mam dość tego miejsca.
Gdzie jesteśmy? No, jesteśmy blisko. Medytuj. Mamy jeden punkcik. Punkt umiejętności. Miecz świetny, przetrwanie, moc. Chyba moc byśmy sobie teraz zrobili, co? Możemy też, nie? Co to jest? Tu na przykład. Szarpnięcie, a tu? Tu se damy. Dobra. No i dobra, widzowie, ja myślę, że dzisiaj zakończymy tutaj i pójdziemy sobie w kolejnym odcinku dalej. Także tymczasem do usłyszenia i na razie. Do kolejnego odcinka. Cześć.
PlayStation.